Półmetek wakacji za nami. Mieszkańcy Kutna mówią nam, co mają w planach na wakacje. Jak spędzi pani wakacje?
Ojejku, w domu jestem na działce, wie pani co, z rodziną spędzam, wnusiem. Właśnie teraz po niego idę, idziemy na działkę, na basen. Popływać, zrelaksować się, grill, no i rodzinnie.
Właśnie jesteśmy na wakacjach, proszę panią.
A skąd państwo są?
Spod Szczecina.
I co tutaj w Kutnie państwo zwiedzają?
Yy, Ogólnie przyjechaliśmy rodzinę odwiedzić, a jesteśmy teraz przy okazji na mieście po prostu.
Dzień dobry, mamy wyjazd za granicę.
A jakie? A gdzie?
Turcja.
I czemu to Turcja?
<laughs> Ze względu na kontakty znajomych.
W te wakacje raczej odpoczywam przed y, kolejnym rokiem szkolnym, ponieważ w następnym roku piszę maturę.
Czyli tutaj lokalnie.
Tak, nigdzie nie wyjeżdżam raczej.
A czy jakieś spotkania ze znajomymi, koncerty zaplanowane?
Tak, jadę na koncert pierwszego sierpnia do Łodzi, a tak to spotykam się normalnie ze znajomymi.
Różne.
To znaczy?
Busko-Zdrój, koniec sierpnia. Do rodziny trochę pojadę.
Tegoroczne wakacje, plany, żeby jechać do Łeby.
Czyli Polskie Morze, jakiś wyjazd rodzinny ze znajomymi?
Tak. Tak, bardzo fajnie tam jest, bo już tam byłem dwa tygodnie i chciałbym jeszcze raz właśnie tam jechać do Łeby.
Wyjeżdżam za granicę do Hiszpanii.
Ze znajomymi, ze z rodziną?
Z rodziną.
Już jestem po wakacjach.
A gdzie pani była?
W Dominikanie. Na Dominikanie.
Plany na tegoroczne wakacje?
No w zasadzie to nie mamy jeszcze żadnych.
Tak, jeszcze nie mamy tutaj. Mamy, my jesteśmy studentkami, więc mamy dużo, dużo czasu, bo do końca września, więc coś Tak.
Jeszcze planujemy.